Przyjechało wapno z Radkowic. Tutaj od razu sobie na podwórku wysypiemy na betonie. Nie na polu, bo jest posiane większość. No w sumie można by było też na pole, ale, ale wszystko mi teraz nie pójdzie, pewnie tylko część po żniwach. No suchy, kurzy się. Będzie się dobrze rozsypywać. Biorę Radkowice, bo są, bo to wapno jest takie bardziej zmielone. Takie jakby dokładnie pomielone. No i też dużo, dużo zawiera mm, magnezu, osiemnaście procent magnezu to jest właśnie bardzo dużo i to jest najtaniej, jeżeli chodzi o magnez. A też kiedyś już to stosowałem, to e, tam jakieś trzydzieści cztery bodajże ma zawartości wapna i no też bardzo szybko działa. pięćdziesięcioprocentowe wapno też jeszcze szybciej działa, jeszcze lepiej, ale nie ma magnezu, a mi potrzeba magnez właśnie pod kukurydzę. No w sumie dla zbóż też potrzebny jest magnez. A w większości mam właśnie już posypane te wapno pięćdziesięcioprocentowe, więc, więc tylko teraz uzupełnić. No dzisiaj przyjechałem właśnie po nawóz do Białej Podlaskiej, na Sidorsko. Już tutaj raz brałem nawóz fosforowy, teraz potasowy, a jeszcze będę chciał później jakiś mocznik czy coś azotowy. A, przywieźliby, a tam czterdzieści parę kilometrów to się nie opłacało. Sobie sam powożę przy okazji, coś się załatwi. Na środek, to bardziej na wprost? No, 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 tak jak teraz. No to może tam bardziej. Tam komentarz to od ciebie był dzisiaj?
No jest, to dokładnie.
Paweł S? No to masz. Ja ten, bo wiesz, nagram wszystko po kolei, wsiadę łącznie.
Dobrze.
Parę filmów.
No i dobrze, no to samo na
O, a to też pomoże coś. A dotarliśmy do domu. Przywitał nas piesek po sąsiedzku, co mieszka, co ucieka między sztachetami. Pusia. Pusia jesteś, tak? Pusia jesteś. Koleżanka nasza. No i tak, ten nawóz Vervactor. Potas trzydzieści trzy procent, e, siarka dwadzieścia trzy procent, wapno dziewięć procent, magnez trzy. Wystawiam sprzęt, bo ma po zboże przyjechać. Po owies, tutaj jest wapno właśnie Radkowice. No i tutaj chcę, stąd może mi się uda zabrać, żeby już tam się nie przestawiać. O, tu ciągnik pług tak po orce wygląda. Ostatni. Kurde, bukszpanów dla żony nie porozjeżdżać. Okej. Okej, udało się. Dobra, zawiozę to i pokażę, co tam jeszcze, co tam jeszcze mam z tych nawozów. Okej, przerzuciłem na drugą stronę wideo. O, strach, żeby ciągnika nie porysować. Dobra, pokażę jeszcze raz, co mam.
Werwaktor. E, jeszcze raz. Mm, potas trzydzieści trzy procent, siarka dwadzieścia trzy procent, S O trzy, kalcium, czyli wapno dziewięć procent, e, magnez trzy procent. A tu jest fosforowy. Fosforowy. I on ma, co on tu ma? Hmm. Będzie gorzej. On ma azotu dziewięć na pewno i fosforu ma trzydzieści, może trzydzieści pięć, ale więcej nie widać. Powycierało. Także to jest w sumie tona nawozu i to jest, to będzie dane na dwa sześćdziesiąt, czyli po, po czterysta kilo na hektar. Dobrze mówię? Jakby dwa i pół hektara. No to, to czterysta kilo. I jeszcze do tego chcę dokupić pół tony mocznika. To myślę, że myślę, że będzie dobrze. Tylko powiedzcie mi, czy potas sypać yy, pod korzeń razem dawać yy, w podsiewacz? Oba nawozy wymieszać, czy, czy potasowy rozsiać siewnikiem do nawozów, a w podsiewacz fosforowy. No i czy, czy teraz dawać mocznik pod korzeń, czy też pogłównie później, jak będzie tam miał do, chyba do czterech czy pięciu liści. No bo tu jest dziewięć procent azotu w sumie. Na dole woda, ciągnik na górze. No i dożyliśmy do dziewiątego maja i rozsiewam właśnie ten potas. A jak ustawiam, to jest e, strumyk, rozsiewacz strumyk na połowie daję, dlatego że to jest bardzo źle ustawić, bo znaczy ogólnie siewnik do nawozów to nie wiem, jak trzeba ustawić, żeby dobrze było, bo czasami się jedzie szybciej, czasami wolniej, czasami więcej się gazu da, czasami mniej na zakrętach i tak dalej. I jak jest błoto, to się grzebie i prawie stoi się w miejscu, a nadal leci. Yy, także no na razie ustawiam tak, ale ciężko mi jest komukolwiek powiedzieć, w jakie ustawienia. Tutaj mam, o taka jest tabela, jakby ktoś chciał właśnie do tego strumyka, także no taka miała, nie wiem, czy to jest miarodajne, no ale jest.
Także lecimy rozsiewać. No i coś leci. Na razie delikatnie leci. Wydaje mi się, że powinno troszeczkę lepiej, więcej, ale damy radę. Tylko żebym jeszcze coś widział. No i tutaj tak, włączymy sobie przedni napęd, żeby było wiadomo, o co chodzi. No i tutaj właśnie pokażę, jaki jest dół. Tutaj, gdzie jadę teraz, to jest jeszcze możliwie, to już się śmiało da wjechać. Bez problemu. No tutaj ten dołek tylko trzeba będzie minąć. Ale i tutaj już się da. Także jeszcze raz talerzówką przelecę. O, nawet sporo leci. Teraz było widać po tym, po wodzie. Obroty czterysta sześćdziesiąt na wałku. Wystarczy. Prędkość jest siedem na osiem na godzinę. No i jadę jakieś tam sześć metrów, załóżmy, od granicy. sześć i sześć, dwanaście metrów. Troszkę za, troszkę za wąsko. Ale dużo leci, kurde. Mam nadzieję, że mi wystarczy, bo właśnie to jest taki stresik, że nie wiadomo, czy to starczy, czy nie. Tutaj sąsiada krowy. Bydło, wszystko tutaj jest kolorowe, fajne. No i patrz, jak tu ładnie obeschło. Woda stoi w kolejnach, ale jednak już myślę, że tutaj by można było wjechać. To wszystko przez to, że jest w rowie dużo wody. No co, jechać dalej? Nie, może tam później pojadę, ale widzę, że się da wjechać na spokojnie. Super. No właśnie, to jest łąka wyorana i tak jest nieciekawie. Ale Marcin ma Marcin ma talerzowy siewnik, to damy radę.
No troszeczkę zmniejszyłem, bo za szybko leciało. No i właśnie tutaj stamtąd jechałem, tam byłem, a teraz tutaj właśnie te największe doły co są, ale widzę, że już będzie ok. Abym tylko się utrzymał. Dobra, daliśmy radę. No ale z R C W tu nie wjadę jeszcze. No w każdym razie chcę pokazać, że to tylko tutaj jest ten dołek. Może wyjdę. No jest ok. Tutaj właśnie jest ten taki bardzo duży dół. O, tu widać jak to było porane właśnie jesienią. Też tutaj w tym miejscu. Tam już jest dużo lepiej. Także mówię, jest dwa sześćdziesiąt hektara, a jakieś tam za trzydzieści arów to będzie takiego błotka tylko. Także jeszcze może z tydzień pogody i dopiero będziemy siać. A jeszcze króciutko sieję jeszcze wapno, radkowice magnezowe, czyli z magnezem osiemnaście procent bodajże i trzydzieści trzy przecinek cztery procent wapna. Na kolejny dzień, kolejny już nawóz, mocznik z inhibitorem i to będzie już ostatnia, ostatnia rzecz i później bierzemy się za talerzowanie znowu tego pola i można będzie siać. No i mocznika to będzie więcej, pół tony. Jest pół tony, ale jego będzie objętościowo więcej. A chyba trzeba będzie podnieść może? Później po drodze mi się rozsypie na boki.
Znaczy nie rozsypie, tylko <laughs> poroz... No na boki się poprzesuwa w siewniku, także dobrze. O! Pokażę wam może nowy nabytek na jedną noc. dziewięćset dwadzieścia sześć Fendzior z takim frezem leśnym. Tutaj u nas się stołuje. Znaczy nocuje jedną noc. Nie wiem, jakaś... O, tu jest. Faofar dwa trzydzieści pięć czy dwieście trzydzieści pięć. O, taka większa bestia od naszego klasika. A co on tak wolno tutaj leci? Ale zapach ma, ja cię kręcę. No i rozsiewam już ten, ten mocznik. Fajnie leci. Szeroko, nie wiem dokładnie ile, bo nie mierzyłem. Ale myślę, że około piętnastu metrów. Słabo to widać. Obroty mam czterysta dwadzieścia na wałku, więc wystarcza. Więc takie nie za dużo, nie za szybkie. Prędkość siedem. No i tutaj jest wyżej, tam na dole, to zresztą zaraz pokażę, na dole jak jest niżej. No i właśnie tutaj. Tutaj taka łatka jest mokra, to widać gdzie, gdzie mi się R C W topił. Tutaj też wapno poszło. No i tutaj o taki dołek jest dosłownie, nie wiem, może pięć arów. Tylko właśnie nie wiem, jak to później kosić. Jeszcze nie wiem, kto to będzie kosił i czym. W każdym razie, w każdym razie pewnie to ominiemy. A być może, że będzie tak sucho, że nie trzeba będzie mijać. O, damy radę. Aby dożyć jeszcze do jesieni.